Nie mam pojęcia, jak zabrać się za tego potwora. Ten hamburger waży chyba z pół kilo, ale co jest w środku, to najważniejsze. Duża ilość mięsa, pesto, ser mozzarella i świeże warzywa. No dobra, uda się? Sekretem tego burgera jest wyjątkowy sposób na przygotowanie mięsa. Pyszne, aromatyczne, domowe pesto i ciągnący się ser. A partnerem odcinka jest Bakoma. Zapewne już wam ślina tutaj się zebrała w kącikach ust, więc nie będę przeciągał, nie będę zanudzał opowieściami, tylko przejdę do konkretów. Najważniejsze w hamburgerze jest mięso. Tutaj mam mięso wołowe, bo oczywiście musi być wołowe. Najlepsza jest karkówka, bo stosunek masy suchej do tłuszczu jest idealny, osiemdziesiąt do dwudziestu procent. Dlatego proponuję kupić udziec wołowy i do tego dokupić trochę łoju wołowego. A przy mieleniu to i tak wszystko się wymiesza. Ja osobiście hamburgery lubię, gdy są mielone na grubych okach, gdy czuć podczas gryzienia kawałek mięsa, a nie jakąś mielonkę. Wystarczy mi tyle mięsa na dwa hamburgery. Teraz do niego muszę dodać ten łój wołowy, ale nie za dużo, bo tutaj też widzę, że tłuszczyku trochę w mięsie było. Pokażę wam fajną sztuczkę, którą kiedyś podpatrzyłem w Stanach. Otóż do mięsa dodam masła orzechowego. To masło podczas pieczenia nie dość, że sprawi, iż mięso będzie bardziej soczyste, to jeszcze nada takiego fajnego, orzechowego, przypalonego smaku. Masła też nie można dać za dużo, żeby kotlet nie był zbyt tłusty i żeby też nie był zbyt orzechowy. Zanim wymieszam mięso, dodam jeszcze kilka przypraw, które wcześniej uprażę. Na patelni ląduje ziarno kolendry, do niej dorzucam ziarna gorczycy, odrobinę kminu rzymskiego i odrobinę czarnego pieprzu, żeby jeszcze bardziej podbić jego ostrość. Ziarenka już podskakują, więc mogę przerzucić teraz całość do moździerza. Uwielbiam moździerz w kuchni. Przyprawy zupełnie inaczej uciera się w moździerzu niż przygotowuje w jakimkolwiek mechanicznym, automatycznym młynku. Odrobinę przypraw dodaję do mięsa i jeszcze obowiązkowo sól. Czym mięso jest bardziej tłuste, tym możecie sobie pozwolić na większą dawkę soli. Pozostało mi już tylko zagnieść to mięso, wymieszać z przyprawami i uformować burgery.
Najlepiej zrobić sobie takie kulki wcześniej. O, żeby mięso dokładnie się zbiło z powrotem. I taką kulkę należy spłaszczyć. Za pomocą na przykład tasaka formuję teraz okrąglutkiego burgera, który jest idealnej grubości, czyli ma niecały centymetr. Ale dzięki temu, że tasakiem ponacinam mięso, to ono podczas smażenia nie zamieni się w pulpeta, co bardzo często każdemu się przydarza. Tylko będzie miało przez cały czas ten sam piękny kształt. Mięso jak chcecie przełożyć do lodówki, żeby trochę poczekało na swoją kolej albo odpoczęło, to koniecznie na papier do pieczenia, ponieważ mięso jest tłuste i do talerza się przyklei. Mięso do mięsa też się przyklei. Dlatego najlepiej poprzekładać o takim papierem silikonowym albo papierem do pieczenia. Kotlety gotowe. Pozostało przygotować sos. Ja kocham, jak hamburger ocieka pysznym sosem. Żeby nadać burgerowi dużo świeżości, zrobię do tego pesto. Jego bazą jest czosnek, świeża oliwa, orzechy włoskie i laskowe. Oczywiście długo dojrzewający parmezan, a dla kontrastu smakowego sok z cytryny i świeże zioła. Ja zdecydowałem się dodać koperek i natkę pietruszki. Pesto gotowe. Uwielbiam otwierać mikser po zmieleniu takiej dzikiej ilości ziół. Ach, wtedy po prostu jest jakaś bomba tutaj w środku. Jeżeli chodzi o zapachy, koperek, natka pietruszki, czosnek, to wszystko wydaje niesamowite aromaty. Skoro pesto mam już gotowe, to zajmę się teraz przygotowaniem pieczarek. Uwielbiam, gdy w burgerze są przesmażone pieczarki. Pieczarki się smażą, to dobry moment, żeby przygotować jeszcze pozostałe warzywa. Pomidor koniecznie musi być w burgerze. Do pomidora i do hamburgera oczywiście pasuje sałata. Ja najczęściej używam sałaty lodowej, bo ona pod wpływem ciepła nie robi się miękka, tylko dalej jest fajna i chrupiąca. Odradzam sałaty masłowej, która jest tak często podawana. Czerwona cebula. Mm. Uwielbiam, gdy chrupie i nadaje pikanterii. Warzyw już starczy, pieczareczki pięknie się przyrumieniły. Mam mięso, mam warzywa, mam cudowną sezamową bułkę. Pozostało tylko usmażyć burgery, no i ser. Koniecznie trzeba dodać ser. Może być różny, taki jaki lubicie. Ja akurat lubię mozzarellę, bo świetnie pasuje do pesto. Wszystko, co do burgera potrzebne, już mam. Mogę zacząć smażyć mięso. Oczywiście robię to na patelni grillowej, bo ona jest najlepsza. Ale jeżeli chcecie je zrobić w piekarniku lub na grillu pod domem, to też żaden problem. Niezależnie od tego, na czym smażycie, ważne, żeby to było maksymalnie rozgrzane.
Ja najbardziej lubię, jak hamburgery są tak jak steki medium, więc dosyć krótko smażę je i zaraz po przewróceniu układam na nie mozzarellę. Rwę ją w paluchach. Mięso już jest gotowe, ser się rozpuścił i teraz wam pokażę fajny patent. Tutaj na patelni zostało mnóstwo tego mięsnego smaku. Ten cały tłuszcz z wołowiny się wytopił i szkoda by było go tu zostawiać. Dlatego fajnie właśnie tam przesmażyć bułeczkę. Bułka pięknie się przyrumieniła, zebrała cały smak e, mięsa właśnie z tej patelni. Czas składać burgera. Na spód daję sporą ilość pesto i pomidora. Następnie przekładam to dwoma solidnymi kawałkami mięsa. Sałata. Na sałatę kładę pieczarki i jeszcze trochę czerwonej cebuli. O, trochę go domiażdżę, bo ciężko będzie go zjeść, chociaż i tak nie wyobrażam sobie, żeby zmieścić do buzi takiego potwora. I czapeczka z drugiej bułeczki, wbijam patyk i tadam! Oto król wśród hamburgerów. Hamburger Lewiatana. Jeżeli wam się podoba, to koniecznie wbijajcie na nasze socjale albo na naszego bloga Gotuję z Lewiatanem. Tam znajdziecie więcej takich wyczesanych przepisów.